Dzień dobry wszystkim. Niektórzy widzowie, którzy oglądają mnie od jakiegoś czasu, wiedzą, że rok temu miałam gęsi. Gąski były tutaj na tym ogródku, rosły tutaj pokrzywy. Korzystaliśmy z nich dla kurek, pozyskiwaliśmy witaminki. Obecnie te pokrzywy są wycięte, już ostatnia partia dla kurek do suszenia. Tu jeszcze jest jedna kupeczka tylko do zwiezienia. Ale w tych pokrzywach znalazłam jeszcze jedną olbrzymią sadzonkę nikandry miechunkowatej. I postanowiłam Wam ją pokazać, bo ta roślina jest potężna. Jest bardzo wysoka. Ma około dwa i pół metra, może nawet więcej. Jeszcze tam widzicie kwiat. No, pogoda jest jaka jest, wszyscy wiemy. Nikandra kwitnie tylko podczas słonecznych dni. Ta roślina akurat rośnie w cieniu. Ale widzieliście roślinę na poprzednich odcinkach, która rośnie na polu. I tam była bardzo rozłożysta. Ta roślina ma tylko jedną łodygę, główną, ale za to bardzo mocną. Nie ma tylu torebek nasiennych, co ma tamta wśród warzyw, ale te torebki są dużo, dużo większe. Być może jest to jakaś jeszcze inna odmiana. Nie wiem. No, główny pęd ma bardzo mocny, bo jest grubości łodygi słonecznika. Gruby, zdrowy. Na poprzednim filmie, kiedy mówiłam o tej roślinie, yy, mówiłam wam, że wyczytałam, że ona jest, yy, ona jest yy, egzotyczną rośliną, bo pochodzi z Peru i jeszcze z jakiegoś innego państwa. Przyznam się szczerze, no nie przygotowałam się do tego filmu i nie obejrzałam poprzedniego odcinka, ani nie czytałam na temat tej rośliny. Po prostu sprzątałam pokrzywy i mówię, a nagram wam. Jestem pełna podziwu dla tej rośliny. Jest naprawdę rośliną jednoroczną, ale za to jaką piękną. Spójrzcie. W przyszłym roku zostawię może sobie jej nawet więcej niż tylko jedną sadzonkę. Już zebrałam z tamtej rośliny nasiona, więc posieję ją sobie na pewno. Spójrzcie na jej kwiaty. Przepiękne są.
Roślinę nic nie atakuje. Żadna choroba, żadne szkodniki. Prawdopodobnie odstrasza komary. Bardzo wysoki krzew, silnie, zdrowo rosnący. Postanowiłam Wam jeszcze pokazać, ojej, tak mocno zawiało, jedną roślinę, jaką mam w ogrodzie, też dosyć ciekawą. I korzystając z tego właśnie, że nie pada, a tylko wieje, więc może Wam ją też pokażę. Na pewno niektórzy tą roślinę znają, więc przejdźmy do niej. I oto jesteśmy przy drugiej roślinie. Jest to kokornak wielkolistny, pnącze pochodzące ze Stanów Zjednoczonych. Tam głównie występuje. Potrafi dorosnąć do dwudziestu metrów. Roczny przyrost tej rośliny to jest około jednego metra. Tworzy ściany z grubych, sercowatych liści. Rozmiary liści są bardzo duże. Spójrzcie na dłoń. Te dziurki są akurat po gradzie. Świetnie rośnie w półcieniu, nadaje się do obsadzania drzew, pergoli, parkanów, tak aby zasłonić, zacienić. Kwitnie w maju. Kwiaty są w kształcie takich małych dzbaneczków. Nie pachną dosyć ładnie, dlatego że mają za zadanie wabić przede wszystkim muchy, owady do zapylania. Bardzo fajna roślina, przynajmniej moim zdaniem, dlatego że można ją wykorzystać do obsadzania różnego rodzaju mm, miejsc w ogrodzie, które chcemy stworzyć, takie murki z liści dekoracyjne. Jak wyglądają owoce tej rośliny po zapyleniu? To jest owoc kokornaka. Trochę przypomina ogórka. Kiedy już nadejdą przymrozki, owoc pęka, wysypują się nasiona. Ja tej rośliny nie rozmnażałam jeszcze z pędów. Jedynie ją wysiewałam. Z wysiewem jest różnie. Najlepiej nasiona przed wysiewem namoczyć. Wtedy szybciej wschodzą. Widzicie, akurat u mnie ona rośnie Na cisie. Oplotła cis, a tam w głębi jest głóg jadalny. I też oplątała go. Więc chcemy ją tylko, jak tylko zgubi liście, chcemy ją przesadzić w inne miejsce, tak żeby stworzyła pełny murek z liści, a tym samym uwolnić te drzewa od niej, bo jest oplątane. Pędy ma bardzo mocne. Silnie się pnie. No i kochani, teraz parę ujęć z mojego ogrodu, bo nie wszyscy lubią oglądać takie zdjęcia na wstępie, więc tym razem będą na końcu filmu. Pozdrawiam Was, kochani. Do następnego razu. Pa, pa!